What does God want from us?
Czego chce Bóg od nas?
He has not heard yet from this generation a proper cry of repentance.
Nie słyszał i jeszcze nie usłyszał wystarczającej skruchy od tego pokolenia.
And this is why, since we are carrying within us, in our heart, war exteriorized outside.
To dlatego, bo my w sobie mamy w naszych sercach wojnę. Ona ujawnia się na zewnątrz.
See all what's happening out? You saw on the news.
Zobaczcie, co się teraz dzieje. Widzieliście?
It's just like repetitive.
Ciągle to samo.
Always kills, wars, upheavals, and
Zawsze zabijanie, wojny, przewroty i nienawiść.
hatred. So this generation, I'm talking about the entire world, this generation has apostatized.
O więc mówię o tym pokoleniu, o całym świecie. To pokolenie straciło wiarę, a chrześcijanie stali się ospali, śpią, lubią się czuć wygodnie.
Christian people have become lethargic. They're asleep. They like to be comfortable. When you hear here in the United States, you see stadiums filled with thousands of people to hear the word of the Lord.
Będąc tutaj, widzisz wypełnione stadiony w Ameryce z tysiącami ludzi. Przyszli, aby usłyszeć słowo Pana.
Sometimes you notice that even in church, they are chewing gum.
A potem można zauważyć, że nawet w kościele żują gumę, jedzą popcorn.
They eat popcorn. It's like a show. It's a social thing.
Przyszli jakby na przedstawienie, spotkanie towarzyskie.
They are not serious.
Nie podchodzą do wiary poważnie.
Why don't they like this message that carries the words of the Lord directly?
Dlaczego? Czemu im się nie podoba to Słowo Boże, które ono do nich bezpośrednio mówi?
It's because it is tough.
A to dlatego, bo ono jest trudne, bo on woła o skruchę, akty zadośćuczynienia, przemianę serca.
It's crying out for repentance, for acts of reparation, for change of heart, that you become apostles of the end of time.
Tylko wtedy staniecie się apostołami czasów końcowych.
But who leaves their house and their comfort?
Ale kto chce opuścić swój dom i jego komfort?
No. Tough. It's too difficult.
Nie, to za trudne.
The Lord wants us to shape up, otherwise He will ship us out.
Pan pragnie, żebyśmy się przemienili, bo jak nie, to nas wszystkich wysiedli.
All of us.
Wszystkich.
He predicted, he's calling now for 21 years, and from other people, like you've seen, Mirna and others,
Przepowiedział to. Woła do nas już od 21 lat i posługuje się innymi, jak Mirna i inni.
to turn our lives into an unceasing prayer,
Nawołuje, abyśmy przemienili nasze życie nieustanną modlitwę, abyśmy stali się święci.
into becoming holy, to convert our hearts. When you say, I'm converted, that's why I'm even here to hear the words of Jesus and our Father.
Woła o przemianę naszych serc. Mówicie, jestem nawrócony, dlatego przyszłem usłyszeć słowa Jezusa i Ojca Niebieskiego.
Conversion is not stagnant. Conversion is like a ladder that goes up to heaven, and every time you get converted means you become closer to God, and you penetrate into the depths of God is a step upward to that ladder that leads you to heaven.
Nawrócenie nie jest stagnacją. Nawrócenie jest jak drabina, którą idzie się w górę do nieba i za każdym razem, gdy głębiej się nawracasz, oznacza to, że zbliżasz się do Boga. Mamy przeniknąć w głąb Boga. To jest krok w górę po tej drabinie, która prowadzi nas do nieba.
So conversion is not just one thing. It's the progress to know God.
Więc nawrócenie nie jest tylko jednorazowe, to jest wzrastanie w Bogu, poznawanie Boga, zrozumienie Boga.
It's the knowledge of God, to know God and understand God. It is to do God's will.
To prowadzi nas do czynienia woli Bożej.
To do God's will is not easy, because one has to repent first to obtain the Holy Spirit, so that through the Holy Spirit you will know God's will.
Czynić wolę Boga nie jest łatwo, ponieważ trzeba najpierw żałować za grzechy, aby pozyskać Ducha Świętego, aby poprzez Ducha Świętego poznać Bożą drogę.
But the true metanoia
Ale prawdziwa metanoja to greckie słowo mówiące o żalu za grzechy, ale ludzie nie żałują właściwie.
is a Greek word for repentance. But people don't repent properly. They have really to ask God to help to repent properly,
Powinni naprawdę prosić Boga o pomoc, aby odpowiednio żałować, aby Bóg Święty mógł napełnić ich, posiąść.
so that the Holy Spirit can invade them and possess them and show them the way to do God's will.
On wskaże im drogę do czynienia woli Bożej.
This is lacking.
Tego brakuje ludziom.
People are not interested to hear the truth, because the truth is
Nie są zainteresowani uzdrowieniem, usłyszeniem prawdy, ponieważ prawda jest trudna i ponieważ ludzie, to pokolenie nie odpowiedziało poprawnie na Boże wezwanie, przeciwnie, prześladują te orędzia bardzo usilnie.
and because the people, this generation has not responded properly, but persecuted this message in a savage way, to hush down God's words, to hush, because this is coming from the devil.
Chcą uciszyć Boże słowa, a to pochodzi od diabła.
When there is persecution, it's the devil who wants to shut God's mouth.
Tam, gdzie jest prześladowanie, to pochodzi od diabła, który chce zamknąć Bogu usta.
So if they attack me, they attack God, they attack Christ. The arrows that I receive, they don't come to me only, but they go through me to Christ.
Więc kiedy mnie atakują, atakują Boga, atakują Chrystusa. Strzały, które ja otrzymuję, nie przychodzą do mnie tylko, ale one przechodzą przeze mnie na Chrystusa.
He's giving me his messages. As you saw, my life before was easy.
Jak widzieliście wcześniej, moje życie było łatwe.
I had a great time
Bawiłam się świetnie.
with friends, tennis player, competitions in tennis clubs, socializing, making parties, dinners, meeting people of all sorts, traveling, mannequin, showing clothes, art.
Z przyjaciółmi grałam w tenisa, brałam udział w zawodach tenisowych w klubach, urządzałam towarzyskie przyjęcia, kolacje, spotkania. Spotykałam różnych ludzi, jeździłam, byłam modelką, zajmowałam się malarstwem.
I had just what every woman could desire.
Miałam dokładnie to, czego pragnie każda kobieta.
But I had to leave all that when I was called.
Ale musiałam to wszystko zostawić, kiedy otrzymałam Boże wezwanie.
I don't regret.
Nie żałuję tego.
I was living for myself before.
Przedtem żyłam dla siebie,
And now I'm living for God.
a teraz żyję dla Boga.
I call myself sometimes the secret agent of God, because no one knows.
Czasami nazywam siebie tajnym agentem, bo nikt o tym nie wie.
No one ever imagined that I have such a heavy duty, mission, a task beyond my capacity.
Nikt nie wyobraża sobie, że mam taką ciężką misję.
But God is with me, and He opens the way, and He gives as much as what I can do, but He does the rest.
Zadanie poza moje możliwości, ale Bóg jest ze mną i On otwiera mi drogę i daje mi tyle pracy, ile zdołam udźwignąć.
So I'm among people, they have no idea what I have.
Więc jestem między ludźmi, którzy nie mają pojęcia, jakie mam zadanie.
And I'm not parading it out there.
I nie rozgłaszam tego na świecie.
So
Bo moim zadaniem jest przekazywać tam, gdzie mnie Bóg wysyła, a wy macie przekazywać to szlachetne orędzie także.
my task is to transmit to you, you can transmit to others, this noble truth. It's called True Life in God, turns souls from desert into heaven.
Nazywa się Prawdziwe Życie w Bogu i przemienia duszę z pustyni na niebo.
Transforms, because it's powerful, it's coming from God.
Przemienia, ponieważ jest potężne i pochodzi od Boga.
Once you start reading it, then you see that there's something there that puts your soul aflame.
Kiedy zaczniesz czytać orędzie, widzisz, że coś w nich jest, co rozpala twoją duszę, bo dusza wyczuwa obecność Boga.
Because the soul senses the presence of God, senses the words that come from God, that it's not human.
To nie jest ludzkie.
<clears throat> So my position is to transmit to you this divine, I would say, long, lengthy letter from our Father in heaven, and I'm like a postman who carries this letter to you.
Moje zadanie jest to przekazać to, co Bóg przekazuje mnie. To, co ja dotrzymuję od Ojca Niebieskiego. I ja niosę ten list do was.
It's up to you to open it and read it.
Wy możecie to czytać, otworzyć, ale ja nie będę obwiniona, że wy go nie przeczytacie, bo ja zrobiłam to, do czego mnie powołał.
But I will not, as you saw, as I read, I will not be accountable that I have not read I've done my duty. If I didn't do it, I will be held But I'm doing it.
Wykonałam mój obowiązek.
And I don't care what they think.
Jeśli bym tego nie zrobiła, byłabym odpowiedzialna, ale ja to robię.
I don't care if I receive spittle. I don't care if they say I'm a false prophet.
I nie zwracam uwagi na to, co inni myślą, że mnie nazywają fałszywym prorokiem.
I don't care if they say I'm an imposter. I don't care. I just go. And it's just like Jesus told his disciples when he sent them two by two, he said to them, do not stop on the way to salute anybody.
Mówią, że udaję. Nie martwię się tym o nim, że jestem oszustem. Idę dalej. Tak jak powiedział Jezus swoim uczniom, gdy posłał ich po dwóch, powiedział im: nie przystawajcie na drodze, nie pozwalajcie nikomu was zatrzymywać.
But it meant in reality, do not pay attention to what people tell you. Because if you stop what they are, you know, you start to being concerned, then you will not accomplish your mission.
Jeżeli będziecie się martwić, co inni mówią, nie wypełnicie swojej misji.
So you just continue just like a bulldozer. You go straight and you do what you have to do.
Po prostu mieli kontynuować jak buldożer.
And don't care about the consequences.
Szli prosto i czynili to, co mieli czynić i nie przejmować się konsekwencjami.
My brother-in-law had
Mój szwagier powiedział mi, zanim pojechałam do Rzymu, bo mieliśmy tam być przez 6 lat z powodu pracy mojego męża.
said to me before I went to Rome, because we were supposed to go to Rome for 6 years because of the work of my husband, but my husband says I'm only whatever happens is because of you.
A mój mąż mówi, że on jest tylko towarzyszem, bo cokolwiek się dzieje, to jest z mego powodu.
So we were sent to Rome because there would be something happening, and that something happened with Nils, who together we approached Cardinal Ratzinger, then Cardinal Ratzinger, and we triggered this thing to come to a clarification, and he asked me 5 questions and I answered.
Więc byliśmy wysłali na dość długo do Rzymu, ponieważ coś się miało wydarzyć i razem z Nilsem mieliśmy pójść do kardynała Ratzingera. I to spowodowało, że nastąpiła rozmowa i ja mogłam złożyć wyjaśnienia na 5 pytań.
And actually they are in here as well in the end of this book.
Odpowiedziałam na te pytania, one są tutaj, na końcu tej książki.
So everything happened according to what God wanted it to happen.
Więc wszystko się stało zgodnie z tym, czego Bóg chciał.
But my brother-in-law, when he heard that I was going to
Ale mój szwagier, kiedy usłyszał, że jadę do Rzymu, powiedział bardzo poważnie: czy wiesz, Vassulo, że oni odbudują i przekształcają Koloseum?
Rome, he said, oh, you know, Vassula, very seriously, you know, they are rebuilding and reshaping the Colosseum. And I said, are they?
Ja powiedziałam: rzeczywiście?
Are they? I believed.
Oczywiście, ja uwierzyłam.
You know why? <laughs>
Wiedział tak.
Because they're going to throw you in there with a lion.
Przygotowują się i wrzucą cię tam do tych lwów.
They're preparing it for you. So anyway, it was the opposite actually, because the Lord had predicted also all prophecy that has been said has been accomplished.
Ale oczywiście stało się przeciwnie, ponieważ Pan przewidział wszystko. Wszystkie proroctwa, które zostały wypowiedziane, spełniały się.
So far there are others that have not been yet accomplished.
Do tej pory są inne, które nie wydarzyły się jeszcze, tak jak na przykład, kiedy mówił, że zamierza wysłać mnie do Rzymu i że coś dobrego się stanie.
But for instance, he was telling me there that he was going to send me to Rome and that something good will come out, in the sense by saying to me, and the fig Tree will reproduce its fruit and the vine its leaves and so forth, and my word will be carried across the oceans.
Mówił mi, że drzewo figowe wyda swoje owoce, a winorośl swe liście i jego słowo będzie przenoszone przez oceany.
So I knew that something is going to happen in Rome and it did.
Więc wiedziałam, że coś się wydarzy dobrego w Rzymie i tak się stało.
That was done. Other things that are warnings.
Inne rzeczy to są ostrzeżenia.
So here, if God speaks, because it is, we are in great trouble.
W nich Bóg mówi, mówi, bo to jest poważne. Jesteśmy w wielkiej potrzebie, w wielkim niebezpieczeństwie.
We are in great danger. So God comes to our help.
Więc Bóg przychodzi nam z pomocą, a szatan, który przygotowuje wielki Holokaust, nie chce, żeby to nas ominęło.
But Satan, who prepares a big Holocaust, does not want this to pass. He predicted the tsunami in detail 3 times in the past.
Bóg przepowiedział tsunami szczególnie 3 razy, zanim się to stało.
And you can read it. It's not that it's done after, it's before.
Nie, że to się stało później.
It's even saying that the islands will move from their place, that the earth will move from its axis and tremble and go out of its axis.
To się stało przed zapowiedzią Boga, ale po niej. Mówił, że wyspy się przemieszczą ze swoich miejsc, że ziemia się poruszy ze swej osi i zadrży.
He described everything. And it was one of these prophecies of these 3 times was during Christmas.
Wszystko to opisał i było to w jednym z proroctw dla naszych czasów.
It was during Christmas.
I stało się w czasie Bożego Narodzenia.
He predicted the towers and fell in New York 10 years by the date, 11 September 1991 and 2001.
Bóg przepowiedział, że wieże się rozpadną i to się stało w Nowym Jorku 10 lat dokładnie po dacie orędzia z 11 września 1991 roku.
Why does this happen?
Dlaczego tak się dzieje?
He does not do it. It's us.
To nie Bóg czyni, to rezultat naszej niegodziwości, braku skruchy.
From our wickedness, lack of repentance. He does not hear for our repentance. These things are being drawn by us through God's justice on us.
Bóg nie słyszy naszego żalu za grzechy.
And now we have a third thing that's coming that we cannot take away from it's too late, but we can diminish it with our prayer changing our heart.
Te rzeczy my sami na siebie ściągamy Bożą sprawiedliwość. A teraz mamy trzecią rzecz, która nadchodzi, o której nie da się zatrzymać.
And pray for the conversion of the unconverted people out there.
Jest już za późno, ale możemy to zmniejszyć przez nasze modlitwy i przemianę naszego serca, modląc się o nawrócenie ludzi, którzy są z dala od Boga.
Because we will be held responsible. Why didn't you pray for your brothers there? Didn't you care? You have tasted God's banquet.
Będziemy pociągnięci do odpowiedzialności, jeżeli nie będziemy modlić się za naszych braci.
What about the others that are starving out there? Why don't you pray for their conversion? That will show only your love for neighbor.
Wy, którzy skosztowaliście uczty Bożej, czy was to nie obchodzi, że inni głodują?
That will show that you are shedding your own blood just like Jesus shed his blood for us, because his love was without interest.
Dlaczego nie modlicie się o ich nawrócenie? Pokaż twoją miłość do twego brata.
And so we have to do the same.
Modlitwa to jakbyś przelewał własną krew, tak jak Jezus przelewał swoją krew za nas, ponieważ Jego miłość była bezinteresowna.
So this is important to ask for the conversion of this world and pass on this message, each one of you, to 10 people.
My też tak musimy czynić.
God is speaking today, but is anybody listening?
To jest ważne. Bóg dzisiaj mówi, ale czy ktoś słucha?
You can hear. Hear is different. Listen is to put things into action.
Słyszeć, ale zrozumieć to wtedy, kiedy my coś robimy na ten temat.